Przedstawiamy Państwu mobilny catering K D S, czyli urządzenie klasy Kitchen Display System, zaprojektowane specjalnie dla cateringów dietetycznych w celu wyeliminowania papierowych raportów i usprawnienia procesów produkcyjnych. Dzięki wdrożeniu Mobilny Catering K D S można zaoszczędzić na kosztach papieru, tuszu lub tonera oraz innych materiałach eksploatacyjnych związanych z drukowaniem. Oszczędzamy również czas potrzebny na generowanie raportów, drukowanie, organizowanie wydruków i rozdzielanie między pracownikami i sekcjami kuchni. Główną ideą Mobilny Catering K D S jest zadaniowe podejście do procesów produkcyjnych w cateringu dietetycznym bazujące na tablicach Kanban, posiadających kolumny ze statusami zadań oraz karty zadań do zrealizowania przydzielone do konkretnych pracowników lub sekcji kuchni. Przeciągając karty zadań między kolumnami, zmieniamy ich status, a klikając zadanie wyświetlamy jego szczegóły. W zależności od konkretnego procesu w szczegółach zadania może się znajdować na przykład przepis na potrawę do przygotowania lub waga składników posiłków, jakie należy zapakować do pojemników w poszczególnych dietach i kalorycznościach. Urządzenie posiada ekran dotykowy o przekątnej dwadzieścia dwa cale, który może pracować zarówno w orientacji pionowej, jak i poziomej. Możliwość zmiany orientacji jest szczególnie przydatna w przypadku wyświetlania różnych rodzajów raportów. Niektóre z nich potrzebują więcej miejsca na szerokość, a inne na wysokość. Niewątpliwą zaletą jest też możliwość indywidualnego dostosowania wielkości czcionki raportów, aby zapewnić wysoki komfort pracy. Urządzenie może być obsługiwane dotykowo w rękawiczkach lateksowych oraz może być obsługiwane za pomocą myszy i klawiatury podłączonych do portów U S B. Ekran dotykowy jest przystosowany do długiej pracy i posiada trzyletnią gwarancję producenta w systemie drzwi do drzwi z możliwością wydłużenia do pięciu lat. Mocowanie urządzenia jest zgodne ze standardem V E S A, co oznacza, że można zastosować wiele różnych rozwiązań w zależności od miejsca, w którym ma być używane urządzenie. Może to być na przykład uchwyt mocowany do blatu, stojak lub mocowanie do ściany.
Praca na urządzeniu K D S polega na realizacji przydzielonych do pracownika zadań w ustalonej kolejności. Zadania można wyszukiwać po nazwie oraz filtrować według różnych kryteriów. Możliwe jest wyświetlenie na tablicy wszystkich zadań, zadań przypisanych do zalogowanego użytkownika, zadań przypisanych do konkretnej osoby lub sekcji kuchni, a także zadań nieprzypisanych do nikogo. W przypadku pracy na wielu stanowiskach statusy zadań synchronizują się automatycznie w czasie rzeczywistym. Także wszyscy pracownicy zawsze widzą aktualne dane, na przykład czy wszystkie potrawy składające się na posiłek są już gotowe i można już rozpoczynać ważenie porcji i nakładanie do pojemników. Zadania nie tylko zawierają raporty potrzebne do przygotowania potraw i posiłków, ale również pozwalają na wprowadzenie informacji do systemu. Po zakończeniu każdego zadania pracownik może zapisać w systemie faktycznie uzyskaną ilość danego składnika, potrawy lub posiłków, która może być inna niż wartość teoretyczna wynikająca ze współczynników obróbki mechanicznej i termicznej. Na etapie porcjowania posiłków możliwe jest wprowadzenie faktycznie posiadanej ilości potrawy, a system w raporcie gramatur automatycznie przeliczy, jaką ilość potrawy należy nałożyć do pojemników, żeby wystarczyło na wszystkie posiłki. Urządzenie K D S jest zintegrowane z czytnikiem kodów Q R. Po skompletowaniu każdej torby pracownik kuchni skanuje kod Q R znajdujący się na etykiecie, aby oznaczyć paczkę jako spakowaną i gotową do wysyłki. Spakowane paczki są odbierane następnie przez kierowców. W momencie załadowania paczki na samochód kierowca również skanuje kod Q R na etykiecie za pomocą swojej aplikacji mobilnej, aby oznaczyć paczkę jako odebraną przez kierowcę. Obsługa zadań i procesów produkcyjnych to nie jedyne funkcje urządzenia K D S. W zależności od posiadanych uprawnień, pracownik może mieć dostęp do wszystkich funkcjonalności panelu administratora i korzystać z urządzenia jak ze zwykłego komputera dotykowo lub za pomocą myszki i klawiatury. Urządzenie może pracować również w trybie nocnym zgodnie z preferencjami użytkowników. W takiej konfiguracji wszystkie ekrany systemu mają ciemne tło. Mobilny Catering K D S to jedyne tego typu rozwiązanie dostępne na rynku, które rewolucjonizuje sposób pracy w cateringu dietetycznym. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej lub chcesz przetestować urządzenie, skontaktuj się z naszym konsultantem na stronie mobilny catering kropka p l.